Na czarnym tle punkt świetlny wygląda jak światło latarki przez dziurę w kocu, oświetla czerwony materiał.
Platforma.
Otwór raz mniejszy, raz większy. Strumień światła zmienia kierunek, jakby ktoś szukał czegoś wśród pozwijanej tkaniny. Białe napisy.
W ramach tranzytu planet rozróżnia się dwanaście obszarów, znanych jako domy, związanych z różnymi sferami życia. W ciągu roku Słońce, Merkury i Wenus przechodzą przez każdy z dwunastu obszarów, zataczając koło. U każdego człowieka domy uaktywniają się w innej chwili. Zależy to od pozycji ascendanta w horoskopie urodzeniowym danej osoby. Mars przechodzi przez dwanaście domów w ciągu dwóch lat. Cykle Jowisza i Saturna są dłuższe, trwają odpowiednio dwanaście i dwadzieścia osiem lat. Zasada głosi, że im wolniej porusza się planeta, tym większy jej wpływ. Z tego powodu szczególnie ważne są pozycje Saturna i Jowisza. Można też wziąć pod uwagę inne planety, by uzyskać dokładniejszy obraz tego, czego należy się spodziewać w danym okresie.
Ciasne pomieszczenie z plastiku, jak kabina na statku. Ma zaledwie kilka metrów kwadratowych, w nim piętrowe łóżko. Dolne łóżko nieposłane, na biurku i szafce drobne przedmioty. Telefon, przekąski, zgrzewka napojów. Apartament czysty, nowy, ale tanio urządzony. Obok kabina prysznicowa, drugi identyczny pokój i toaleta. Wnętrza filmowane z ręki, obraz chwieje się, gdy kamerzysta się przemieszcza. Szybkie ujęcia nie pozostawiają czasu, by przyjrzeć się detalom. Ciasny biały korytarz, skręt w prawo, w lewo, w przejściu pozostawione wiadra z mopami. Maszynownia, ogromna wysoka hala, wielkie cylindry, rzędy baryłek, rury jak węże. Wszystko z wytrzymałych materiałów, betonu, metalu. Poszczególne urządzenia mają kontrastowe kolory, dzięki temu łatwo je odróżnić.
Słońce w czwartym domu. Koncentracja na życiu rodzinnym, na domu i na tym, co najintymniejsze, potrzeba wycofania się do miejsca, które nas zasila, własne mieszkanie, przyroda, rodzinne miasto. Warto do- dać sobie czas na zwrócenie się do wnętrza, doświadczenie emocji i głębokich potrzeb, medytację czy głębszą refleksję. Ważnym tematem jest szukanie miejsca, gdzie czuję się bezpiecznie i ludzi, z którymi i mi dobrze.
Na podłodze żółte strzałki kierują ku drzwiom w tym samym kolorze. To wyjście na pokład. Jesteśmy na morzu. Na zewnątrz pokład pokryty metalowymi kratami. Tworzą one swoiste przejścia dokoła metalowej bryły. Przejścia znajdują się na wielu poziomach. Piętra są połączone metalowymi schodami.
Wenus w czwartym domu. Spokojny czas na relaks w domu, przyjemnym, w przyjemnym odosobnieniu lub przyjmując gości. Pociągać cię może upiększanie mieszkania, kontakt z rodziną, a także zwykłe lenistwo.
O balustradę oparty robotnik w pomarańczowym kombinezonie i żółtym kasku. Z wysokości kilku metrów wpatruje się w bezkres morza. Ciemna woda ciągnie się aż po horyzont. Jedyny obiekt majaczący na horyzoncie to platforma wiertnicza. Wszystko wskazuje na to, że i kamerzysta znajduje się na podobnej platformie. Na dolnym pokładzie kontenery wielkości ciężarówek, pod nimi pieniące się fale.
Merkury w trzecim domu. Czas licznych kontaktów towarzyskich, rozmów, poznawania nowych ludzi, wyjazdów i generalnie bycia w ruchu. Dobry czas na wszelką aktywność intelektualną, kiepski na rutynową działalność i szukanie świętego spokoju.
Żółte schody w dół przypominają nieco przeciwpożarowe zejścia ewakuacyjne na zewnątrz kamienic. Kamerzysta coraz bliżej kotłującej się w dole wody.
Wenus w piątym domu. Duża potrzeba zabawy, rozrywki w gronie ludzi, a nawet szaleństw. Może trochę brakować samodyscypliny, natomiast nie zabraknie inwencji twórczej. Sprzyjający czas dla wszystkich działań artystycznych, a także dla miłości.
Na dolnym pokładzie robotnik przy pracy, kamerzysta podaje mu plik dokumentów.
Merkury w czwartym domu. Dobry czas na intelektualny reset i przemyślenia ponownie swoich planów i pomysłów. Możesz poczuć intelektualny marazm, szczególnie gdy zestawisz swoją obecną aktywność z poprzednim okresem. Jest to jednak konieczny etap odpoczynku i warto sobie na niego pozwolić.
Robotnik prowadzi filmowca do kontenera wypełnionego czerwonymi puszkami różnej wielkości. Przypominają puszki po farbie czy rozpuszczalniku, ale w obcym otoczeniu ich kolor i etykiety ostrzegające przed szkodliwą substancją budzą zaniepokojenie.
Słońce w piątym domu. Silna potrzeba zabawy, swobody i bycia sobą, sprzeciw wobec wszelkich ograniczeń i potrzeby bycia autentycznym. Traktowanie życia i szczególnie relacji uczuciowych jako opcji do zabawy lub źródła silnych wrażeń.
Znów po schodach w górę. Z boku ciągnie się gąszcz grubych rur biegnących pionowo przez piętra, uszczelnione olbrzymimi śrubami z nakrętkami wielkości pięści, wszystko jakby kilkakrotnie powiększone, jakby z domu dla gigantów.
Wenus w szóstym domu. W tym czasie potrzebne będzie podporządkowanie przyjemności obowiązkom. W związkach i bliskich relacjach może pojawić się konieczność konfrontacji z trudnościami, które dotąd były przemilczane. Jednocześnie czas powodzenia i poprawy relacji w pracy. W tym okresie łatwo możesz rozwiązać pojawiające się problemy w pracy. Jednocześnie możesz mieć poczucie, poczucie, że robota cię kocha, a zadania do wykonania się mnożą.
Kamerzysta odkłada kamerę. Stawia ją do góry nogami. Odchodzi. To postać w czerwonym kombinezonie. Obraz został zmanipulowany cyfrowo. Twarz jest zasłonięta czarnym prostokątem ze świetlnym punktem, ekranem rozpoczynającym ten film. Kamerzysta grubą rękawicą łapie za obiektyw. Filmuje monumentalne podpory, na których wznosi się platforma. Teraz do góry. Strzeliste dźwigi o kratownicowej konstrukcji na tle szarego nieba.
Słońce w szóstym domu. Dobry czas na pracę, gorszy na urlop. Dużo zajęć i obowiązków, często konieczność podporządkowania się i dopasowania do wymagań chwili. Efektowna praca i poczucia, poczucie bycia potrzebnym, sprawczym, konsekwentnym będą źródłem prawdziwej satysfakcji. Jeśli takiej satysfakcji brakuje lub nie czujemy zgody na podporządkowanie się, mogą pojawić się przejściowe problemy zdrowotne. Osłabienie może być wymówką, by uniknąć niechcianych obowiązków. Jeżeli tak się dzieje, warto zadać sobie pytanie, czy robimy w życiu to, co chcemy robić i co możemy zmienić, by praca przynosiła nam satysfakcję.
Kamerzysta na jednym z wyższych poziomów platformy. Kontenery na dolnym pokładzie wyglądają jak małe pudełeczka. Kamerzysta odchodzi z twarzą zasłoniętą ekranem. Schodzi po schodach. Czarny ekran. Nogi na tle błękitnego nieba są filmowane od spodu. Na pierwszym planie podeszwy solidnych brązowych butów i nogawki czerwonego kombinezonu. Niebo pogodne, przesnute chmurkami nieco przypominającymi morską pianę. Można odnieść wrażenie, że nogi wiszą nad brzegiem wody. Na czarnym tle białe napisy.
Personel platformy liczy od stu dwudziestu do ponad trzystu osób. Poszukiwani są mężczyźni w wieku dwudziestu do pięćdziesięciu lat. Szczególnie fachowcy od wierceń, chemicy, personel medyczny, pielęgniarki, lekarze, rehabilitanci, personel hotelowy i gastronomiczny, elektrycy, spawacze, mechanicy. Dzień roboczy trwa dwanaście godzin. Pracuje się w cyklach dni roboczych i wolnych. dwadzieścia osiem na dwadzieścia osiem, czternaście na dwadzieścia jeden, czternaście na czternaście lub dwadzieścia jeden na dwadzieścia jeden. Wymagania: znajomość języka angielskiego, przeszkolenie z zakresu bezpieczeństwa, uprawnienia do wykonywania zawodu, dobre zdrowie. Szkolenia przeciwpożarowe, ratunkowe, pierwszej pomocy oraz ewakuacji z tonącego helikoptera. Pracodawca zapewnia opiekę zdrowotną oraz pokrywa koszty podróży na platformę i z powrotem do domu.
Roczne zarobki w tysiącach funtów. Inżynier do spraw wiercenia pięćdziesiąt tysięcy. Operator platformy siedemdziesiąt tysięcy. Przedstawiciel zarządu dziewięćdziesiąt tysięcy. Wiertacz pięćdziesiąt tysięcy. Asystent wiertacza czterdzieści dwa tysiące. Operator maszyn dwadzieścia osiem tysięcy. Inżynier do spraw ruchu platformy pięćdziesiąt tysięcy. Asystent inżyniera czterdzieści tysięcy. Nadzorca dźwigu dwadzieścia pięć tysięcy. Operator radia trzydzieści tysięcy. Elektryk czterdzieści tysięcy. Spawacz trzydzieści pięć tysięcy. Główny konserwator pięćdziesiąt tysięcy. Konserwator brygadzista dwadzieścia osiem tysięcy. Konserwator dwadzieścia pięć tysięcy. Operator dźwigu trzydzieści osiem tysięcy. Asystent operatora dźwigu dwadzieścia osiem tysięcy. Mechanik czterdzieści tysięcy. Kierownik gastronomii trzydzieści tysięcy. Szef kuchni dwadzieścia siedem tysięcy. Piekarz dwadzieścia pięć tysięcy.
Szczególne podziękowania dla Mateusza Adamczyka, Katarzyny Bojarskiej, Jana Dudy, Pawła Gardynika, Agaty Maciak, Marii Munset-Matuszewskiej, Rafała Mastalerza, Kazimierza Pijarskiego, Krzysztofa Pijarskiego, Tadeusza Pijarskiego, Wojciecha Suleżyckiego, Marcina Wawrzyńczaka. Produkcja Zachęta Narodowa Galeria Sztuki. Anna Molska, Fundacja Galerii Foksal, dwa tysiące szesnasty rok. Opracowanie audiodeskrypcji Marta Przasnek, audionapisy czytał Hubert Chłopicki, audiodeskrypcję czytała Anna Maria Buczek.